Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dziś relacja prosto z pola, z ciężkich, hardkorowych warunków, a dosłownie jesteśmy pod Zieloną Górą u pana Stanisława.
Tak jest.
Witam Cię, cześć.
Witam serdecznie.
Była piękna maszyna, potężna.
No a jak? No są potężniejsze, ale wystarczająca, tak.
Są, ale to już jest jedna z większych. Powiem Ci, podszedłem, sama ilość schodków już. Mówię, na drabinę trzeba wejść. Pytanie.
Tak.
Co spowodowało, że padła decyzja przy wyborze zakupu ciągnika na Claasa akurat?
Że wybraliśmy markę Claas.
No, ja.
No prosta sprawa, cenowa, cena i jego zaparcie i prostota.
No. No. Czyli takie, tak? Czyli w miarę taki intuicyjny w obsłudze.
Prostota, tak. Były testowane ciągniki takie jak Deutz-Fahr 7250 ETV oraz Ferguson.
Mhm. Aha. Ale Deutz-Fahr to chyba taki bardziej, jak ja to mówię, plastikowy, kolorowy, nie?
Tak, tam jest za dużo moim zdaniem monitorów, takich bajerów właśnie, które są dla mnie jako użytkownika niepotrzebne, bo się powtarzają.
No. Jest, nie? Takich bajerów. Ja wiem, bo z wami jakby mamy kontakt od lat, bo tych maszyn dużych, że tak powiem, macie.
Troszkę tak, troszkę.
Wy lubicie proste maszyny, masywne, wytrzymałe, żeby były, że tak powiem, bez swoje zadania, dokładnie, nie?
I żeby spełniały swoje zadanie. Tak jest.
Bo przy wyborze na John Deere'a też patrzyliście, no bo, no,
Patrzyliśmy, ale tam jest cenowo od razu.
czyli odskok cenowy, nie?
Cenowy odskok był.
No bo Claas, powiedzmy sobie szczerze, jest tak można powiedzieć na bazie jakby trochę John Deere'a, nie?
Naprawdę.
Bo to jest ciągnik też bardzo ciężki, bo on jest też oparty na silniku Mercedesa tu jest.
Tak jest, tak. Mercedesa. Tak.
Ło kurde, no to czyli właśnie, bo był,
Był John Deere'a, są John Deere'owskie, ale mniejszych.
a, mniejszych, okej.
Mniejszych. No, tu mamy na Mercedesie.
Pytanie, bo bardziej popularnym modelem jest model 950, nie? A tu widzę 930.
Te 30, no troszkę.
Co się stanęło? Dlaczego?
Dlaczego 930?
No.
Prosta sprawa, bo był na placu. Nie trzeba było na niego czekać pół roku.
Aha. Aha. Czyli to była taka decyzja?
Mieliśmy wziąć 950.
Okej.
No, ale on by był na węższych oponach od razu.
Mhm.
A tu mamy na 900 z tyłu.
No tu widzę potwory te ogumienie, <laughs> to są takie kapcie, że...
Tak, konkretny jest. No i stał na placu od ręki.
Mhm.
No a no, pół roku byśmy musieli czekać na nowego 950.
Tutaj widzę oczekiwania, tak jak mówimy, od ciągnika są spore. Musi być ta moc, te konie, bo my tutaj mamy mady.
Tak, tak.
Co prawda nie jesteśmy nad samą Odrą, że tak powiem, nie jesteśmy nad samą Odrą, ale warunki tutaj są hardkorowe.
Tak, tu jest mat. Tak. Ale tak, tam troszkę piaseczek, a tu mada jest i
Bo powiem tak, dużo koni, a z tyłu maszyna tak naprawdę de facto tak.
naprawdę malutko. Do tego konia, co tu stoi, jest, dla niego jest.
W innych warunkach, w innych regionach Polski to szerokość dwa razy taka prawie była, nie?
Tak, myślę 8 metrów spokojnie powinien.
No, a tu tylko czwóreczka, a na te warunki to aż cztery, nie?
A tu czwóreczka. I ma co robić.
I ma co robić, nie?
Dawno kupowaliście ciągnik?
W 2016 roku.
Zdradź tajemnicę. Ile to kosztowało?
O, to kurczę,
Jak dara? Nie chodzi o aptekę.
koło 800.
Koło 800, na wtedy.
Tak, na wtedy.
Aj, to kupę forsy, że tak powiem, nie?
No, troszkę bardzo, bardzo.
Ale jesteście zadowoleni przez te lata, bo ile to już 6 lat macie, nie?
6 lat.
6 lat.
Jakbyśmy mieli wymieniać na następny, padłoby z powrotem na Claasa, tak.
Na Claasa. Super. Słuchaj, coś dzisiaj zaczepiliśmy tutaj.
No,
Powiem na odległość, nie mówiłeś, że tu są aż takie ciężkie warunki. Powiem tak, widać te warunki, co się dzieje <laughs> przy butach, powiem ci, po 5 krokach już się...
nie, no. To troszkę popadało.
Ja ci powiem, ja zrobiłem 5 kroków, już się czuję zmęczony.
A co dopiero przejść całość?
<laughs> A dopiero przejść całość, tak jak tutaj ty pokonujesz odległości ciągnikiem, wy przechodzicie na technologię taką bezorkową się staracie.
Bezorkową, tak. Mamy co 3 lata oramy, a tak to bezorkowo.
Dzisiaj mamy okazję testować tu takiego potwora, marka Agrisem, francuski producent, model macie głęboszość, też od kilku lat już użytkujecie.
SM. Tak, znana. Mam Głębosza. Polecam, tak. Polecam tą markę, tak, tak. Od 6 też.
Zwłaszcza w takich trudnych warunkach rozumiem, że robi robotę, poprawia kulturę tej gleby, jeśli chodzi o pracę, o przyjmowanie tej wilgoci i tak dalej, samej praca, struktura się polepsza, nie?
Spokojnie. Tak, tak, tak.
I przede wszystkim domniemam, że łatwiej się chyba pracuje następnymi maszynami, nie?
Nie ma takich oporów, już nie stawiają te maszyny i można powiedzieć, że elementy się nie zużywają.
No a widzisz, to są też słuszne uwagi.
Tak, bo to nie są tanie rzeczy.
No tak, te fachowe, dobre elementy, te robocze kosztują te na węgliku i tak dalej, nie?
Na teraz patrząc, elementy wymienne. Tak, tak, konkretne. Nie, tak, tak, tak.
4 metry, tutaj mamy maszynę zębową na zabezpieczeniu sprężynowym.
Sprężynowym.
Tutaj mamy warunki pole, tak, wcześniej co to było zasiane?
Tu był jęczmień zimowy i posiałem na to poplon gorczycę.
Tu był jęczmień, gorczyca. I gorczyca była zlikwidowana
Tydzień temu.
tydzień talerzówką.
Talerzówką, polską talerzówką.
Ok. I teraz robimy uprawę już na głęboko, około 20 centymetrów, nie?
Na głęboko pod kukurydzę. Jest tu centymetrów, 20 centymetrów. Tak.
Czy wy jeszcze coś będziecie tutaj próbować zasiać? Bo coś tam słyszałem z ojcem, jakieś wzmianki po cichu tam za ciągnikiem.
No, coś tak, tak, jeszcze byśmy chcieli coś. Może by się udało coś posiać, tak, byśmy zobaczyli.
Może się udało, nie? Mamy już listopad, nie? Ale...
No, ale jest odmiana pszenicy, że można ją siać nawet w grudniu.
Aha. A no właśnie, a widzisz, to a no, do mądrego to i warto posłuchać.
No. No, <laughs> no już.
<laughs> To co? Sprawdzimy jeszcze sobie na innych polach, jak to chodzi.
Dobrze, nie ma problemu, możemy.
Tam widzimy troszeczkę warunki inne, bo zupełnie w drugą stronę, bo piaski, trochę tam, wręcz tam trzeba maszynę aż podeprzeć na kołach i tak dalej, żeby ona nam się nie topiła.
Piaski, tak, i już inaczej pracuje agregat.
No tu całkowicie inne warunki.
A tu całkowicie, tu jest taki hardcore, nie?
Całkowicie inne. Tak, tak, tu trzeba już konkretnie maszynę i
Tak, bo i opory spore, i duża wilgotność, także no tu nie da się ukryć, naprawdę ten koń jest potrzebny.
tak. Rebny, tak.
Zresztą ojciec wspominał chwilę, żeśmy rozmawiali, że sam sprzedawca od dealera, jak...
Bardzo zdziwiony był, że na takie małe gospodarstwo taki duży ciągnik potrzebuje.
A bo w ogóle powiedzcie, ile wy macie hektarów?
Mamy 100, teraz 40 ornej.
To już jest co grzebać, nie?
Ornej, tak.
Ale powiem tak, u was zaorać 140 hektarów to tak jak u nas w Wielkopolsce 280.
60, tak, tak, to jest <laughs> inaczej w ogóle.
<laughs> No nie, nie, naprawdę, tu są warunki ciężkie. Ale też z kolei, no chyba plony też są dobre, nie? Jak tak.
Nie narzekamy, tak.
Mhm.
Kukurydza wychodzi na poziomie tam 14, niekiedy 10.
Mhm. I, mhm.
10 to u nas jest tak, najmniej.
To jest takie minimum praktycznie, nie? A tak 14.
No.
A powiedz, a pszenica właśnie?
Pszenica 6 do 7.
6-7. No to tak, no są takie już konkretne.
No. No bo tu też mozaika jest i tu na przykład na madzie nam sypnie 8, a tam już na piachu nam już ledwo 4.
Mhm. Tak. Ledwo 4 czasem.
No wypali i już jest.
Ledwo 4.
Cześć, za chwilę wracamy do naszego filmu. W najbliższy wtorek gość specjalny w trakcie relacji na żywo będzie zbijał dla Was ceny części do ciągników i maszyn rolniczych na naszym kanale YouTube. Link do relacji znajdziecie w opisie pod filmem.
Staszek, bo jak się patrzy na tą maszynę, kurde, to pooblepiona tą ziemią. Ja ci powiem, w takich warunkach to ja nie pracowałem. Ty żeś mnie tu na prawdziwą minę <laughs> wpuścił, ci powiem.
No specjalnie pokazać, jakie u nas są grunty. Jak...
Ale to jest fakt, bo zresztą sam się śmiałeś, żeś robił wywiad, kto byłby chętny przyjechać na pokaz i jak ino rzuciłeś hasło,
Tak, tak i jakie są u nas ziemie, to od razu nie da rady, proszę czekać, później już telefonów się nie odbiera. No właśnie, nawet tak było.
nawet tak. Wiesz, my jakby mieliśmy okazję już niejednokrotnie współpracować, bo kilka maszyn tam od nas masz i Agrisema, jak wspominaliśmy, i siewnik dość szeroki, bo 6-metrowy, tak jest.
Tak. 6-metrowy.
Powiem tak, rzuciłeś hasło do mnie, ja mówię, podejmuję rękawice i nie wiem, co mnie tu będzie czekać, ale próbujemy, nie? Maszyna, tak jak mówiliśmy, 4-metrowa w wersji Gold, z mocnym, że tak powiem, zabezpieczeniem sprężynowym zęba.
Tak.
Tutaj na wyporność 500 kg jest na jednego zęba.
To duża.
Szerokie mega ogumienie, powiedzmy tak, jest to transportowo, podporowo-transportowe.
Nie, nie. Transportowe.
Bo wiadomo, przy transporcie to maszyna półzawieszana, ale przy słabych glebach możemy zastosować to ogumienie jako podporę sobie, dodatkowo, żeby maszyna nam się nie topiła.
Podporę.
A dlaczego? A dlatego, że konstrukcja maszyna umożliwia nam tak naprawdę pracę w taki sposób, ponieważ zęby są również umiejscowione bezpośrednio za kołami, czyli ten ugnieciony, że tak powiem, fragment ziemi, ząb z powrotem nam zruszy, nie? I to nie ma problemu.
Doprawiający, że tak powiem, zestaw talerzy, który nam wygładza. No i podwójny wał usem tak zwany tutaj, czyli ceownikowy. Jest to najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o wał. A dlaczego? Dlatego, że nam maszyna nie tonie, nie? Bo no podwójny...
To, co jest najważniejsze, żeby nie topiła się, tak, utrzymywała się cały czas tą głębokość, tak,
No właśnie, żeby stałą zadaną głębokość pracy, nie? Także dodatkowa fajna rzecz tutaj, co jest, to mamy hydrauliczną regulację całego tego wózka, to potocznie mówię, tego tandemu, czyli i zestawu talerzowego, i zestawu wałów. Także tutaj możemy to sobie płynnie z kabiny w każdej chwili jakby przeregulować, nie?
regulować.
Oczywiście mamy odpowiednie tutaj nastawienie na klipsach, co nam już ułatwia, że tak powiem, tę główną nastawę stałej głębokości, którą chcemy stosować, nie?